Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia. dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Dziś zadajemy pytanie, które poruszy Twoje serce. Na którym miejscu jest dla Ciebie Jezus? Masz plan na dzień? Czy rzeczy ważne, pilne, a może mniej ważne, są na właściwym miejscu? Gdy czegoś pragniemy, podporządkowujemy temu wszystko. Odwołujemy spotkania, wstajemy wcześniej, ponosimy koszty. Gotowi na pytanie, czy Jezus jest Twoim priorytetem? Zostańcie z nami.
Jezus opowiada w Ewangelii według Mateusza, rozdziale trzynastym, wersetach od czterdziestego piątego do czterdziestego szóstego, Królestwo Niebios podobne jest do kupca, którego ambicją jest pozyskanie pereł o wyjątkowej wartości. Pewnego razu trafia na niezwykle cenną perłę i aby ją nabyć, sprzedaje cały swój majątek. Czy wiesz, co jest najcenniejsze w twoim życiu? Czy Jezus, droga, prawda i życie, jest odpowiedzią na każde twoje pytanie? Czy to do Niego dopasowujesz swoje plany, pragnienia, czas?
Bóg mówi do ciebie, kocham cię bardzo. Zostawiłem wszystko, by mieć z tobą relację, by żyć życiem, jakim ty żyjesz, by umrzeć za ciebie. Znam cię doskonale, wiem, z czym się zmagasz, ale chcę usłyszeć twój głos. Chcę być pierwszym i ostatnim w każdej twojej sprawie. Zaufaj mi, zatroszczę się o ciebie.
W Ewangelii według Mateusza, rozdział szósty, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego, Jezus mówi: nie martwcie się, szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane. On ma dla ciebie dobre rzeczy. A oglądając nas na Christian Culture Network lub Osobowość Plus, nie pomijaj reklam, kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij odcinek na swoim profilu i w grupach społecznościowych. Twoje zaangażowanie pomaga algorytmom YouTube nieść Ewangelię do nowych serc.
Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś, kto szuka priorytetów w życiu. Niech usłyszy, że Jezus czeka na niego. Chcesz codziennych inspiracji, by stawiać Boga na pierwszym miejscu? Wyślij S M S CUDA na sześćset dziewięćdziesiąt siedem czterysta siedemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści jeden całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś. Zastanów się, co jest twoją cenną perłą i czy Jezus jest na pierwszym miejscu. Napisz w komentarzu: Jezus jest moim priorytetem i podziel się, jak On przemienia twój dzień. Jeśli to porusza twoje serce, pomódlmy się razem.
Panie Jezu, dziękuję, że jesteś moją najcenniejszą perłą. Naucz mnie stawiać Ci na pierwszym miejscu, ufać Tobie i oddawać Ci każdy dzień.
Pragnę żyć blisko Ciebie, w Twojej miłości. W imieniu Jezusa. Amen.
Jeśli ta modlitwa Cię poruszyła, kliknij Lubię to i udostępnij ten odcinek.
Amen. Jezus jest Twoją największą wartością. Stawiaj Go na pierwszym miejscu, bo cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Oglądaj w całości, udostępniaj, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie wiara stawia Jezusa na pierwszym miejscu. Chcesz wesprzeć misję Christian Culture? Kliknij super podziękowanie lub skorzystaj z innych form wsparcia dostępnych na stronie w w w kropka polskieradio kropka c c. Twoje zaangażowanie pomaga nam głosić Ewangelię. Niech Bóg Was błogosławi. Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej Rewolucji Miłości. Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteście.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Dzień zaczyna się biegiem, zegar pędzi jak szalony. Lista spraw się piętrzy w górę, każda woła: jestem najważniejsza.
Pytasz siebie, co jest ważne, czy to pogoń za tym, co znika? Czy chcesz czegoś więcej dziś? Gdzieś tam w sercu cichy głos. Czy to jego miejsce zajmuje coś innego w tobie dziś?
Lecz On mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Twoja najcenniejsza perła, za którą wszystko dasz. Szukaj mnie najpierw, a reszta będzie ci dana. Do mnie dopasuj plany, ja mam dla ciebie czas. On kocha bezgranicznie, całe swe życie oddał i czeka, byś go postawił na piedestale serca dziś.
Jak kupiec, co znalazł skarb wielki, sprzedał wszystko, by te perły mieć. Czy masz odwagę, by ten krok zrobić, oddać mniejsze za to, co trwa wiecznie? Hej!
Niech Jezus będzie odpowiedzią, niech Jego królestwo w tobie lśni. Lecz On mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Twoja najcenniejsza perła, za którą wszystko dasz. Szukaj mnie najpierw, a reszta będzie ci dana. Do mnie dopasuj plany, ja mam dla ciebie czas. On kocha bezgranicznie, całe swe życie oddał i czeka, byś go postawił na piedestale serca dziś. Nie martwcie się, to Jego obietnica. On ma dla ciebie dobre rzeczy. Wysłucha każde westchnienie serca. Chce być pierwszy i ostatni,
Otwórz serce, niech Jego miłość cię ogarnie. Dopasuj swój dzień do Jego woli. Zobacz, jak twój świat się zmienia.
Lecz On mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Twoja najcenniejsza perła, za którą wszystko dasz. Szukaj mnie najpierw, a reszta będzie ci dana. Do mnie dopasuj plany, ja mam dla ciebie czas. On kocha bezgranicznie, całe swe życie oddał i czeka, byś go postawił na piedestale serca dziś.
Postaw go na pierwszym miejscu dziś. Jezus jest twoją wartością, On
ma dla ciebie plan. Cuda dzieją się każdego dnia.
W nim znajdziesz sens, miłość i spokój. Jemu ufaj, w Niego wierz do końca dni. Amen.